Coś ciebie tutaj blokuje, że nie potrafisz y, nam nic powiedzieć.
Uwięziony.
Ona chce mówić, ale coś ją tutaj y, nie pozwala jej mówić. Witam was w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem o tym opuszczonym, nawiedzonym rzekomo domu w zapowiedzi. Właśnie trafiliśmy do tego domu. Udało się nam tutaj przedrzeć przez, wśród gąszczu. No jest tutaj bardzo zarośnięte, ale się udało. I zaraz przechodzimy oczywiście do badania. Zobaczymy, jak jest w rzeczywistości. Czy miejsce to faktycznie jest nawiedzone tak, jak wszyscy opowiadają. A więc nie przedłużam i lecimy z tym. Ale widzicie, już jest taki nie najlepszy stan tego obiektu. Chyba jakiś piec był, nie wiem. Jakieś stare takie budownictwo totalnie.
Może ten piec. Może ja już zrobię tak, że już puszczę tego chyba.
A tu co mogło być, Mariusz? No właśnie, jest ze, ze mną Mariusz, jak ten to wpadaj, wpadajcie do niego na e, stronę na Face'a.
Dzięki.
Ma swoją stronę, wam link dam w opisie do jego strony. Bardzo fajne miejsca pokazuje, prezentuje. O kurwa, patrzcie na to. <laughs> Nie lubię takich piwnic. Tu chyba resztki kuchni. Ta, resztki kuchni, ale patrzę na tą podłogę. Czy my tutaj czasem nie wpieprzymy się na dół? Jakiś kurde stary regał stoi. Kredens. Piec kaflowy tu musiał być. A tu takie małe pomieszczenie widzicie. Nie wiem, jakaś spiżarka mogła być. No nie wiem. Paweł, powiedz mi, to jest tapczan, kurwa?
Dobra, zobacz tutaj.
Co? Ja pierdzielę, patrzcie, jakaś lalka.
Jacob, Jacob mówił, że była ostatnio na tym, była na...
Widzicie?
na kanapie.
Może jest opętana. I sprawdzimy to pomieszczenie. Czy jest tutaj ktoś ze mną w tym miejscu? Słyszysz mnie lub widzisz? Jeżeli tutaj jesteś, to proszę zbliż się do mnie. Pokaż mi swoją obecność. Czy mógłbyś to zrobić dla mnie? Tu cisza. Lustro. A może tutaj jesteś z nami? Nie obawiaj się nas, zbliż się do mnie.
Coś pisze? To jest nadal ten list? Tu jeszcze coś tam do.
Ty mi powiedz, e, ten list to jakiś samobójca pisał, czy ktoś?
Nie, nie, on chory na serce, to pisze, że
Przygód szuka, nie?
przygód szuka, lubi, interesuje się komputerami i, i jakimiś tam innymi rzeczami.
Kurwa, ale tu miękko. No ale to pomieszczenie tak wygląda tak...
Na posiadówkę jakąś.
Jakby ktoś tutaj przychodził, nie?
Zobaczymy, czy działa.
Czekaj, Jacob, bo mi prześwietlasz. Nie wiem, czy na dwa tak wiesz, czy na dwa to...
Nie no, ja mam tego drugiego załączonego.
A, tego drugiego, dobra.
Drugiego, no.
Dobra, jeżeli mnie słyszysz, jeżeli ktoś tutaj jest, to... Czy mógłbyś się odezwać do nas? Czy rozumiesz nas? Albo widzisz nas?
Nie.
Tak jakby nie, no.
No.
Czy jest z nami tutaj jakaś siła? Jakaś energia nie z tego świata? Cisza, no dziwne, że taka cisza jest. Podobno ten dom miał być nawiedzony. Z nieoficjalnych informacji dowiedzieliśmy się, że dochodziło tutaj do wielu tragedii w przeszłości.
Niebezpieczny.
Niebezpiecznie. Jesteśmy w niebezpieczeństwie? Nic nie ma, to nic nie gada.
Zejdźmy może na dół i tyle, nie wiem, na dół może.
Nic nie gada. Znaczy nic nie ma, to nic nie gada. <laughs> Przemów do nas. Może nie słyszy mnie.
Nie
Zabierzesz mnie. Zabierzesz mnie? Gdzie cię mam zabrać?
wiem, chodź tu może Paweł zostanie, a tu nie idzie iść, nie?
Tu wiesz co, tu bym nie, nie wiem.
A dobra, to nie, to nie. Nie, to lepiej nie ryzykować.
Kto się do nas odezwał? Kim jesteś?
Tu przy, przecieka ten dach cały.
A tu jednak przecieka, no.
Strasznie.
Eee, z kim rozmawiamy? Gdzie? Kobieto. Czy to ty teraz do nas przemówiłaś? Co tutaj robisz?
Dwa razy jakby kobieta była już.
Czekaj, jeszcze to włączę teraz. Czy jest z nami tutaj kobieta? W tym miejscu?
To jest zdjęcie.
Słu- było, słucham cię.
No.
Czyli jesteś tutaj, tak? Czy mogłabyś w jakiś sposób potwierdzić swoją obecność w tym miejscu? Jakoś zamanifestować siebie? Było ewidentnie, słucham cię. Tam.
Po niemiecku. Wszystko.
Po niemiecku wszystko. Zaczyna się coś.
To się zaczyna.
Ewidentnie kobieta tu jakaś jest, bo słyszałaś ta, na moje pytanie odpowiedź zaraz była.
Tak, tak. Tak, kilka razy już było.
Kobieto, co robisz w tym miejscu? Dlaczego tutaj jesteś? Jest...
Znowu. To nie zrozumiałem.
Hmm.
Jak masz na imię? Przedstaw nam się.
Lucyna?
Fe coś.
Fe coś, no, ale cały czas ten sam głos odpowiada, nie?
A może przeszkadza ci światło? Czy mamy zgasić światło? Bo czasami jest tak, że wiesz, że coś się właśnie nie lubi światła, nie? A może teraz jest ci lepiej, żeby się z nami skontaktować? Zgasiliśmy światło. Specjalnie.
Może większa energia będzie na dole będzie większa może.
No, chodźmy na dół.
Jak tam?
No, jakaś kobieta by się odezwała.
Jakaś kobieta, no ewidentnie jest to duch kobiety.
Ja miałem tak odrobinę tutaj energii na dwójce.
Skupmy się, tak właśnie to dobrze robimy jak teraz, nie?
Czekaj, musimy gdzieś...
Żeby...
Yy...
A może tutaj jest ktoś z nami, kto mnie słyszy? Jest w stanie nam odpowiedzieć.
Powtórzę. To powtórz. Po prostu.
Dziwne, no tam takie...
Powtórzę po prostu. Zrób jakiś hałas dla nas. Żebyśmy wiedzieli, że tutaj jesteś.
Słaby. Chyba za słaby, żeby zrobić hałas.
Mm, słabe. Uderz w coś.
Tu jest dość dużo tego dźwięku. Co tutaj robi?
Monika.
Monika.
Patrz.
Monika.
Kobieta Monika, czyli...
Monika.
Czyli miałaś na imię Monika, tak? Yy, czy mamy do czynienia z Moniką?
Hmm, nazywam się kobieta dwa. Czy mieszkałaś kiedyś w tym domu? W tym domie. Czy mieszkałaś kiedyś w tym domie? Moniko. Czy mieszkałaś tutaj?
Z kim my tutaj rozmawiamy?
Lalka tylko.
Dlaczego tutaj jesteś?
Czekaj, ja się to może przejdę z tym S M S-em, wiesz?
Dlaczego jesteś w tym miejscu? Czy nie potrafisz stąd odejść?
Kobieta słyszymy cały czas. Taki mężczyzna taką długą
Patrzcie, patrzcie.
Kogo?
Chyba Jezus?
A Jezus.
Realidad.
Moniko, czy jesteś tutaj z nami?
Że pal.
Ta lalka jest dziwna, nie?
Nie wiem,
Czy to było twoje łóżko?
Lampa mi się zaczęła mrugać, dziwne. Teraz.
Teraz.
Moje ręce.
Moje ręce. Moje ręce teraz.
Ale chłód. Przeciąg.
Piono się.
Ty powiedz, lampa ci zaczęła migać, nie? Ja poczułem chłód.
No, zaczęła migać, no.
Ja też tak
Czy to nie, czy to nie ma jakiejś energii? Po prostu nie przechodzi jakaś energia w tym momencie? K dwa, jakby Jacob, masz K dwa.
No tylko, że ty masz tego boksa założonego.
A no właśnie.
No to tak jakby.
Czuję.
Pomóż mi. Jak ci mam pomóc?
Tówka.
Cały czas ta kobieta się przewija.
Mm.
Cały czas. Jeszcze te inne wiadomo.
Ciągle głos kobiety.
Ty, co teraz było?
Nie wiem.
No bo jakby też pomóż mi. Kobieto, czy potrzebujesz pomocy z naszej strony?
Masakra.
Na dwudziestą.
Gdzie?
Być o.
Być cicho.
Gdzie?
Tu coś.
Dużo głosów są tu.
Dużo jest teraz tego, no.
Ale mam ciarę.
Załóżcie ten gruby głos i ta kobieta się cały czas w koło. Się tylko...
To
Kobieto, czy ty potrzebujesz pomocy?
Zablokowany jest
Zablo- zablokowany jest.
Zablokowany jestem. Ja pierdzielę. Czy...
Czy jesteście tutaj uwięzieni w tym domie?
pasem.
Tymczasem.
Ewidentnie to jest dusza kobiety, która jest uwięziona, przez coś tłamszona.
Tak, tak, tak. Pomóż mi, tymczasem. Hmm.
Czy mamy ci jakoś pomóc? Co ciebie tutaj trzyma? Dlaczego ci to coś nie pozwala odejść? Coś to?
Ja słyszałem, no.
A to chyba...
Mamy?
To chyba był wiatr, no.
Kobieta.
Z tego nie.
Nic z tego nie.
Dlaczego tłamsisz duszę tej kobiety w tym miejscu? Kim ty jesteś? Miej na tyle odwagi i się nam przedstaw.
Wiesz?
No, dziwne.
On się wydaje. Chyba że ten wiatr tak zawiał.
A gdy
Ojej, a tu drugi raz.
Ciągle o Jezu, taka kobieta jakby wzywała.
Mm, może to jakaś stara babcia mieszkała albo coś, nie? <laughs>
Możliwe, wiesz, bo widać, że taki stary dom jest taki...
No. Otworzę. Poruszaj tu tymi drzwiami.
Ty, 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 ty. A to Jacob, kurwa Jacob, aleś ty mnie wystraszył.
Hmm.
Myślałem, że ktoś klęczy na zewnątrz gdzieś.
Hmm. Poruszaj tymi drzwiami z szafy. Sam. Zamknij je.
Nic.
Nie chcę, nic, no nie chcę.
Horyzont.
Ale dużo jest tych dźwięków.
Spróbuj y, z, ty poruszać tymi drzwiami. Spróbuj się zamanifestować nam w tym miejscu. Znowu ta kobieta taka.
Mm. Nie, nie wiadomo teraz, czy one są tu faktycznie uwięzione, albo tu chcą być, nie?
Patrz, ten piec, to jakaś komórka, piec, to to...
To jest do czyszczenia komina już.
No. Strasznie taki stary dom, nie? Taki stara zabudowa.
No.
Jakaś uma.
To było.
Jakaś oma. Czy jest tutaj z nami jakaś starsza osoba?
Jest z czym, jest z czym, coś takiego, no.
O Boże. Czy jest tutaj dawna mieszkanka tego domu z nami?
No, to niezłe zakłócenie.
O, to ryje, nie?
Jeszcze trzeba
Ciągle mam wrażenie, że to jest ten, jak to mówiliśmy, ustaliliśmy, kobieta, nie? Starsza kobieta prawdopodobnie jakaś może być. Coś mi po ryju lata. Znaczy koło głowy. Czekajcie. Muszę zmniejszyć prąd, albo nie, nie zmniejszę, bo będzie obraz do duchy.
Ja tam idę do tej piwnicy sprawdzić.
Ale mi się wydaje, że ona taka mała, możesz tam iść, nie Paweł? Jak będziesz ciekawy, to...
No chyba nie wejdzie. To takie jak te stare piwnice.
Trzy pomieszczonka, dwa. Dwa, trzy pomieszczenia.
Stare piwnice.
Dziwne.
No, tak ruszyłem.
Sesja pierwsza, opuszczony dom. Jeżeli jesteś tutaj z nami i nas słyszysz lub widzisz, to proszę odezwij się do nas. Przemów coś do tego urządzenia, które mam w ręce i daj nam znać, że tutaj jesteś. Jeżeli jesteś tutaj z nami i nas słyszysz lub widzisz, to proszę odezwij się do nas. Przemów coś do tego urządzenia, które mam w ręce i daj nam znać, że tutaj jesteś. Ewidentnie jest tutaj duch kobiety. Czy mogłabyś coś do nas powiedzieć? Nie obawiaj się nas, przychodzimy w pokoju. Nic nie Jeżeli się odezwałaś, to dziękuję.
Mm. Nic nie słyszę. A zobacz, mam cały czas go chyba załączonego. Echo, nic nie ma.
Nie?
Nic, cisza.
Dziwne.
Na tym, na tym woksie jeszcze coś jest, nie?
No.
Ale dużo nawet, nie? A na tym nie ma nic. No tu, tu te dwa słowa padły.
Czekaj, spróbujmy jeszcze raz tego właśnie tego. No dwa słowa, to jest dziwne.
No.
Zawsze była taka, tak dużo tego było.
No dużo nawet, może była jakaś konwersacja, nie?
Czy coś ciebie tutaj blokuje, że nie potrafisz yy, nam nic powiedzieć?
Uwięziony.
To u ciebie widzisz, a u mnie też był uwięziony. No.
Ale wiesz, widzisz, czy coś cię blokuje, czyli uwięziony. Czyli jest tu faktycznie uwięziony.
Czekaj, ja załączę wok. Ja woksa załączę.
Czyli jesteś uwięziona, tak? Jesteś uwięziona w tym miejscu. Kto ciebie więzi?
Sandra?
Mhm. Nie będzie na walkę.
Coś tutaj, wiesz co, ja mam taką teorię, że coś tutaj ewidentnie...
No.
Ona chce mówić, ale coś ją tutaj czy, nie pozwala jej mówić.
Czekaj, może zapytamy. Co to jest za lalka, która tutaj leży? Czy to była twoja lalka?
Hmm.
Ale zobacz, całe tutaj uciekło, widzisz? Nie ma.
Dziwne to jest naprawdę. Albo ta energia się jakoś przenosi z pomieszczenia do pomieszczenia.
Mm. No widocznie, no tak żeśmy słyszeli, jest tutaj ta kobieta.
Ale mi się wydaje właśnie, że coś ją blokuje.
Tak, kobieta, no.
Coś y, bardzo złego.
Mm. Bo ten gruby głos mi się nie podobał, wiesz?
Nie.
Tego faceta, który później tam do nas tu przemawiał cały czas.
No nie wiem co dalej.
Dziwnie, no.
No, my chyba skończymy, bo nic więcej tutaj już, już nie, nie dojdziemy do tego, co...
No bo to, to nie podziałamy. Chyba że modlitwą jakoś to, jak to się mówi, sprowokować, no ale czy to zadziała? Wiesz, to jest takie trochę wykorzystywanie, ja nie chcę też modlitwy, bo wiadomo, jestem... Wydawało mi się, że coś tam na kamerze mi... Jacob, to ty świecisz. W tym miejscu będę, będziemy kończyć tą eksplorację. Mi się wydaje, że no tak jak mówiłem wcześniej, jest tutaj duch kobiety, który jest po prostu blokowany przez coś silniejszego. I dlatego nie potrafi z nami takiej większej konwersacji tutaj nawiązać, nie? No, z taki, taki, do takiej teorii doszliśmy po tym, co udało nam się zarejestrować, a było tego trochę. Mm, jakaś kobieta tam próbowała się z nami porozumieć, ale ewidentnie jest blokowana przez coś o wiele silniejszego. Pozostawiam jeszcze wam ocenę tego. Może wy macie jakieś inne sugestie odnośnie tego, co zobaczyliście. Także zapraszam do komentowania. Pamiętajcie, aby ocenić ten film dla zasięgu. No i co ja mogę powiedzieć, no. Czekajcie na kolejne filmy jeszcze. Był jeszcze ze mną tutaj Jacob Urbex. No, ze mną był Jacob Urbex, jeszcze będziecie mieli link do kanału jego w opisie.
Siema.
No i jeszcze Mariusz, do którego też będziecie mieli link.
Siema.
No też w opisie do jego strony, gdzie pokazuje naprawdę ciekawe opuszczone miejsca. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym materiale. Siema.